Siemanko, z tej strony Mateusz. E, chciałem wam... E, chciałem wam jedną rzecz powiedzieć, że stworzyłem sobie nowy klub Akademia Mati. Możecie dołączyć do mnie, bo stworzyłem nowy klub po prostu i e, będzie oczywiście na zaproszenie. Poczekajcie, wyślę kolegom se do klubu. Ym, No i co? No i co? Widzimy się oczywiście w mm, następnym odcinku. Dołączajcie też do mojego klubu, bo robimy po prostu bardzo mocny klub, więc bajo. Jeszcze wam, wam zapomniałem powiedzieć, zostawcie łapkę i suba. Niestety jedna osoba odeszła i mam dziewięć subskrypcji i to jest smutne dla mnie. Więc spróbujcie wbić dwadzieścia i ja już kurde będę tutaj zadowolony. Dobra, widzimy się.